Hej, cześć, siemaneczko, z tej strony Kaktus, a w dzisiejszym materiale powiem wam o usunięciu pewnego darmowego skina z Fortnite'a. Ale zanim to, to zostaw tutaj łapkę w górę, tak aby podbić statystyki tego filmu oraz zasubskrybuj kanał wraz z dzwoneczkiem, tak aby nie ominął was żaden news na tym kanale. A ja już wam nie przedłużam i lecimy do odcinka! Tak więc we wczorajszym materiale na tym kanale dałem wam legitny sposób na odebranie pakietu Ruby Shadow na PlayStation cztery oraz pięć i Xboxach trzysta sześćdziesiąt oraz Xbox One. No i oczywiście jeszcze na Nintendo Switch. Tam wspomniałem, że podajecie hasło do Epic Games osobie z komputerem lub laptopem. Ona odbiera wam wyzwania i wy możecie je wykonywać na swojej konsoli. Jednakże był też sposób, że osoba z komputerem wysyłała link do Ruby Shadow osobie grającej na konsoli i ona mogła go odebrać totalnie za free, bez robienia wyzwań. Epic Games się o tym dowiedziało i od wczoraj o pierwszej w nocy usuwa skina wraz z kilofem, lotnią i plecakiem Shadow Ruby. Oczywiście usuwa konkretnie skin omawiany w kilku ostatnich materiałach na kanale, czyli Ruby Shadow. Jeżeli gracie na komputerach, to nikt wam go nie zabierze. Jeżeli gracie na konsoli i odebraliście go w sposób pokazany wczoraj na filmie, to również pozostanie on na waszym koncie Fortnite. Skin sam w sobie prezentuje się naprawdę bardzo ładnie i naprawdę myślę, że byłoby wielu osobom żal, gdyby został on usunięty z ich szafek Fortnite. Pamiętajcie, że w teorii jest to tylko i wyłącznie skin przeznaczony na P C oraz laptopy. Czyli w teorii, legitnie biorąc to pod uwagę, nie możecie go odebrać na żadnej innej platformie niż wymienione przed chwilą. Myślę, że to dość dobre ze strony Epic Games, ponieważ najczęściej darmowe skiny oraz całe inne zestawy ma PlayStation, ponieważ dostają one masę skinów, mniej więcej dwa skiny na pół roku, co łącznie wychodzi cztery skiny na rok. Z Xboxem jest podobnie, jednak nieco mniej. Jako że nie jestem wielkim fanem Xboxa, to nie bardzo siedzę w tym temacie, ale wiem, że był do odebrania za darmo na Xboxach skin Xboxowego Pajęcznego Rycerza. Moim zdaniem fajnie, że Epic Games wypuszcza jeden, ale fajny skin na rok. Oczywiście dla laptopów, ponieważ nie ma sensu mieć w swojej szafce milion skinów, którym i tak się nie gra, a lepiej mieć jeden, ale za to fajny. Teraz możecie do sekcji komentarzy zjechać i napisać, na jakiej gracie platformie oraz napiszcie hashtag Ruby Shadow, a przypnę ci serduszko. I to już byłby koniec tego odcineczka. Zostaw łapeczkę do góry, jeżeli podoba ci się to, co tworzę i chcesz podbić statystyki tego filmu. Oraz zasubskrybuj kanał wraz z dzwoneczkiem, tak aby nie ominął was żaden news na tym kanale. Ja bym was jeszcze bardzo poprosił, żebyście napisali w komentarzach, o której godzinie chcecie odcinki. Ja preferuję godzinę jedenastą trzydzieści. Jednak napiszcie w komentarzu, o której byście chcieli widzieć odcinki na tym kanale, a postaram się to zrealizować. A ja już wam nie zabieram więcej czasu i trzymajcie się. Elements!